Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy 19 października, środę, a to oznacza, że była aktualizacja sso. Ja sobie właśnie wróciłam ze szkółki i nagrywam właśnie dla Was. Generalnie przeczytałam sobie tylko tak pobieżnie, jak sobie jadłam obiadek, tak przeczytałam pobieżnie tą aktualizację, żeby po prostu tutaj jak najszybciej zacząć. No i tak, z tego co tam zapamiętałam, to mamy dwa nowe koniki, te, które miały dojść, o których były spoilery na innych kanałach. No i również mamy zagrywkę galopującego i to wszystko sobie dzisiaj zrobimy. To jest generalnie już właściwie drugi tydzień Halloween i tak pamiętam, w zeszłym tygodniu w aktualizacji mówiłam, że obiecuję Wam, że w następnej aktualizacji zrobimy sobie wszystkie wyścigi. I tak, ja pamiętałam o tej obietnicy i te wyścigi wszystkie zrobiliśmy na live'ie. Więc uważam, że tutaj jestem na czysto i nie muszę tutaj tego teraz przedłużać tego odcinka tymi wyścigami. Także kochani, już zbędnie nie przedłużając, za chwilkę przechodzimy do odcinka, ale tutaj jeszcze macie moich 5 ostatnich subskrybentów. Bardzo Wam wszystkim dziękuję i mam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej. Jeżeli Wy jeszcze mnie nie subskrybujecie i chcecie się tutaj znaleźć, to koniecznie zasubskrybujcie mnie publicznie, bo jeżeli zasubskrybujecie mnie publicznie, to pojawiacie mi się na tej liście. No i co, kochani, jeszcze zapraszam Was na mój serwer na Discordzie Arabelki, do którego link jest w opisie każdego filmu. No i też zapraszam Was na wszystkie moje media, takie jak Instagram, Discord, TikTok czy Facebook. A teraz już przechodzimy sobie do odcinka. Najpierw myślę, że obejrzymy sobie te nowe konie. Konie. <laughs> Ale z akcentem to powiedziałam. Ojejku, Arabella, wpadłaś we słup. <sighs> Dobra. I jeszcze mamy nowe zwierzaki. To może zaczniemy sobie od zwierzaczków. To jest taka Spy i Kena. Bardzo ładne te zwierzaczki w sumie. Ale ja nie kupuję nigdy zwierzaczków w sso, bo uważam, że są za drogie. I Lawerna! O matko, Lawerna. Lawerna się prezentuje w taki sposób i w taki. Ej, czy mi się wydaje, czy to jest nawiązanie do czarownic Wala? Czy mi się tylko wydaje, czy tak jest? Bo naprawdę wow. Dobra, i teraz zobaczymy sobie Nemain. Też naprawdę wow, ale on nie wpada w tak za bardzo moją stylistykę. No ale to jest tak chyba jak ten nowy Shire. A, i że się kładzie, okej. Ten kosztuje 900 Star Coins, a ten 850, okej. No i ja właśnie już tak jak sobie wcześniej myślałam, to myślałam właśnie nad zakupem Lawerny i dlatego dzisiaj sobie kupimy Lawernę, bo tak mi się podoba. Coś tutaj musimy nazwać ją, nie wiem, Purple? Purple... Purple Bread. Nie, Purple Apocalypse.
To jest bardzo fajna nazwa. Fioletowa Apokalipsa. Wyślemy ją do stajni i już zostaniemy sobie dzisiaj na tym koniu, na którym jesteśmy, żeby tutaj zbędnie nie przedłużać. Ale naprawdę bardzo mi się podobają te konie. Bardzo, bardzo. No dobra, to teraz zobaczmy sobie, gdzie jest ta zagrywka galopującego. To chyba tutaj. Zadanie zagrywka galopującego i potrzebujemy 3 okruchy duszy. No a ja mam 94, no to akurat. O, tu jeszcze mamy coś. To jest chyba maś. Maś się przyda. Dobra, nie mogę teraz tego kliknąć, trudno. No i dostaliśmy coś takiego jak zagrywkę galopującego. I z tego co pamiętam, to trzeba było wyjść na chwilę z portalu. Muszę sobie oddalić ekran. Wyjść na chwilę i po chwili coś się miało wydarzyć, że ten galopujący ma nas gonić. Ściga cię mroczne wspomnienie galopującego. Gdy tylko opuścisz twierdzę, on sam zacznie cię szukać. Nie będziesz wiedzieć, kiedy uderzy, lecz dowiesz się, że jest w pobliżu. Powiedzą ci o tym złowróżbna mgła uderzenia kopyt jego konia i jego mrożący w krew w żyłach krzyk, gdy będzie pędził w twoją stronę. Jeśli uda ci się go zdystansować, otrzymasz nagrodę. Jeśli jednak cię złapie, nikt nie wie, dokąd może cię zabrać. OMG. Dobra, musimy teraz wyjść sobie z twierdzy i mam nadzieję, że w miarę szybko ten galopujący mnie poszuka i zacznie gonić, bo chciałabym to mieć nagrane. Ale no co, kochani, ja sobie teraz pojeżdżę po Jorviku. No i zapewne niedługo nas ten galopujący tutaj gdzieś znajdzie. Update, już tutaj troszeczkę jeżdżę. Ale no co, ja raczej sobie tutaj będę stała, odrobię sobie lekcję i poczekamy, aż galopujący nas znajdzie. O nie, słuchajcie, teraz dopiero podeszłam do komputera i zobaczyłam, że coś się stało. Ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić, nie zauważyłam galopującego. No nie, czekałam i dosłownie odeszłam na chwilę po książkę od komputera. Znaczy, odeszłam na chwilę od komputera po książkę. O nie! Zrządzenie losu po prostu. Muszę jeszcze raz. No nie, a było tak... A już mogłam zacząć montować odcinek, nie? No dobra, jeszcze raz. Powiem wam, kochani, że już naprawdę długo czekam. A też mam swoje obowiązki i no chyba raczej nie nagram wam dzisiaj tej zagrywki galopującego, ale postaram się w weekend zrobić... Postaram się w weekend zrobić nam live'a, to może na live'iku nam się uda zrobić tą zagrywkę, to uciekanie przed tajemniczym Thompsonem. Tajemniczym? Nie, przed galopującym! Przed galopującym Thompsonem, może uda nam się to zrobić na live'ie. Także kochani, na ten moment ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. No i co, dajcie znać, jak wam się podoba ta aktualizacja i do usłyszenia. I którego konia kupiliście i czy w ogóle kupiliście któregoś, a może kupiliście dwa. Dajcie mi znać. No i co, do usłyszenia, pa!